Cześć kochani, tam macie psa pasterskiego, który właśnie pogonił owce. Także jeżeli Grzesiu to oglądasz, to przepraszam. Szela się po prostu wczuła w rolę pasterską. Słuchajcie, przyszłam sobie tutaj dzisiaj. Mogę wam nawet pomachać, to mój cień. <laughs> Przyszłam sobie tutaj za rzekę, by pobyć sobie między ciszą a ciszą. Ale ta cisza jest taka <laughs> niecicha, bo jest koncert ptaków i owadów i szum potoków. Jest, jak widzicie, złota godzina, więc ta zieleń tutaj jest nasączona takim pigmentem, że tego się aż po prostu nie da opisać. Weszłam na chwilę dzisiaj na jakieś media społecznościowe i jakoś pomyślałam sobie, że jest tam po prostu tak dużo szumu informacyjnego i tak dużo rzeczy, które są mi tak obce i dalekie, że postanowiłam to jakoś w sobie wyciszyć, zrównoważyć i pójść po prostu z Szelką na spacer, która się już zdążyła właśnie i wczuć w rolę pasterską, i wytaplać w błocie, ale nie szkodzi i tak ją umyję, a <laughs> ten spacer jest lepszy niż cokolwiek innego, więc jeżeli tylko możecie wyjść, chociażby na te przysłowiowe 5 minut, wyjść z domu, zobaczyć, w którym miejscu blisko Was jest jakaś zieleń, trawa, drzewo, park, krzak. Po prostu dać oczom odpocząć od tych ekranów i tego światła, które bardzo mocno wpływa na nasze oczy i mózg. To Was bardzo zachęcam. Ja zaraz też odkładam już telefon, bo wolę podziwiać to wszystko jednak zmysłem, kontaktem bezpośrednim na zmysł wzroku niż przez aparat. Ale tak, no właśnie naszły mnie takie refleksje, że w tym wszystkim by nie <laughs> oszaleć i by się tak trochę bardziej scentrować. O proszę. No potrzebna jest po prostu przyroda, natura, kontakt z nią. Taplający się pies. Boże, jeżeli ktoś z Was jest również posiadaczem jakiegoś zwierzaka, no to jesteście szczęściarzami. Ja mam dwa koty i psa.
W zasadzie psa to ma Jędrek, pies się... <laughs> Ojejku, Szelcia, wychodź stamtąd! Jak tata zobaczy, co tu się wydarzyło po tej ostatniej pięknej kąpieli i strzyżeniu, jak zostałaś ze mną, to po prostu może się zdenerwować na nas. Ale jest też taki fajny zapach, bo owce, które przepłoszyła Szelcia, no zostawiają taki specyficzny zapach. Mi się to kojarzy właśnie z taką stajnią moich dziadków. Takie coś jak mleko, trochę takiego, nie wiem, siana. <laughs> To wszystko jest takie, no, bardzo intensywne, ale miłe, ale miłe. Nie, nie, nie. Plus jeszcze ta trawa i te liście, ojejku, no wiecie, lubię tu być i jak ktoś mnie pyta, a często mnie pytają, jak to jest w ogóle możliwe, że ja chcę zostawić miasto i zamieszkać gdzieś na wsi i czy się nie boję właśnie tego wszystkiego, co niesie ze sobą życie jednak. Ojejku, Szelka, no nie, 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 ja się nie zgadzam na jedzenie <laughs> tego. <laughs> Czy ja się nie boję tej rzeczywistości, która mnie tutaj zastanie? No to ja wiem, że nie każdy zna moją historię, ale wiecie, no ja się tutaj urodziłam. Moje serce zabiło nad wodospadem i wodospadzikiem i ja jestem z tym zapoznana, a nawet zaprzyjaźniona, więc ja nie mam żadnego lęku ani wątpliwości przed tą decyzją. Pytanie jest po prostu tylko o to, kiedy to się stanie. Ale <laughs> sądząc po tym, do czego zaprasza mnie miasto, to mam nadzieję, że to stanie się jednak szybciej niż później. Bo po pierwsze dobrze jest w takim jeszcze dobrym wieku, w sensie nie za późno wrócić na wieś, żeby mieć siłę, żeby mieć energię, żeby tutaj działać, bo faktycznie jest tutaj każdego dnia co robić i to wymaga nakładu siły. Zobaczcie, jakie błocko. Błocko jest <laughs> wynikiem deszczy, deszczowych dni minionych. O matko! No i właśnie tak, chyba urwałam na tym, jak bardzo chcę tu wrócić <laughs> mimo wszystkiego, co niesie ze sobą ta rzeczywistość. Ja tu widzę jednak przewagę, ogromną przewagę plusów.
I no i tak, no ale to jest moje. Każdy musi sobie rozeznać, która rzeczywistość, który styl życia jest mu bliższy, w jakim momencie życia i dlaczego. Bo może być tak, że ktoś przez całe życie sobie po prostu nie wyobraża wiejskiego życia. I to jest też naturalne. W moim najbliższym otoczeniu znam takie osoby. I pewnie, że to rozumiem i szanuję. Natomiast też nie oglądam się nigdy na to, co uważają inni. Słucham, wspieram, ale przede wszystkim słucham i wspieram swoich wyborów i siebie. I tego też Wam życzę, żebyście na koniec dnia byli ze sobą w prawdzie i szczerości, jakie macie potrzeby i jakie realizujecie. Także ja lubię być tym nawigatorem swojego życia. Zbliżamy się do wodospadu. Ja idę myć szelkę. Muszę umyć jej łapy, bo wyglądają po prostu ciekawie. Jest dobre słowo, które <laughs> wiele zawiera. O, może zejdziemy sobie tędy. Jeszcze trochę dam Wam jego szumu posłuchać wśród młode pokrzywy. No już, już. A tutaj w tej dolince jest taki przyjemny chłód. Taka inna wilgoć. Słoneczko już właśnie zaszło, więc żegnam się też z Wami. My wracamy do domu i zachęcam Was do spacerów, do wyjścia, nawet takiego przed siebie i spokojnego pooddychania, bo jest to intensywny czas. Wiele informacji do nas napływa, różnych, czasem niekoniecznie podnoszących nastrój. No ale to są tylko czynniki zewnętrzne, a tak naprawdę to my sami wiemy, co nam sprawia radość i idźmy w tym kierunku, bo warto. Moim zdaniem. <laughs> Dobra, kochani, idę w kierunku rzeki, żegnam się z wami. Jeszcze niech te jabłonki, które zakwitły, tutaj się z wami pożegnają na dzisiaj. Uściski. Pa!